Dzień dobry Państwu. Zapraszam do wysłuchania konferencji prasowej opolskich struktur Konfederacji. Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić uczestników dzisiejszej konferencji prasowej. Pan Longin Bartnik, prezes wojewódzkich struktur opolskich partii KORWiN. Pan Daniel Szkarupski, prezes Koła Opolskiego Ruchu Narodowego i również Dawid Gaczyński, przedstawiciel również struktur Ruchu Narodowego. Szanowni Państwo, 1 czerwca, każdy, kto pomyśli w Polsce o tej dacie, kojarzy to z samymi miłymi rzeczami, wszak przyzwyczajeni jesteśmy do obchodzenia Dnia Dziecka. Niestety rzeczywistość w Polsce skłania nas do tego, by zwrócić Państwu uwagę na to, że ten świąteczny dzień niestety można również potraktować jako dzień młodego dłużnika. Skąd to określenie? Szanowni Państwo, dzisiaj nawet nowonarodzony człowiek, który niczego jeszcze istotnego w życiu nie dokonał, rodzi się z ogromnym, gigantycznym balastem zadłużenia. Długu, o który przyprawili go starsi, poprzednie pokolenie, również to, które dzisiaj funkcjonuje. Okazuje się, że żyjemy na koszt przyszłych młodych pokoleń Polaków. Żyjemy w sposób zupełnie, można powiedzieć, nieuczciwy, ponieważ sposób zarządzania państwem od wielu, wielu lat sprawia, że właśnie każdy, nawet ten najmłodszy Polak, dźwiga na sobie brzemię długu, brzemię niewolnicze. I z czego to wynika? Szanowni Państwo, dzisiaj można odnotować, że aktualny stan zadłużenia państwa polskiego, dług publiczny na koniec ubiegłego roku wyniósł 1 415 miliardów złotych i przy obecnym tempie zadłużania spodziewamy się, że dług publiczny, ten oficjalnie odnotowany pod kontrolą parlamentu, wyniesie 1 553 miliardy złotych. Szanowni Państwo, w trakcie tej konferencji prasowej, tej króciutkiej konferencji prasowej, dług publiczny Polaków wzrośnie o 5 milionów złotych. I tak się dzieje w każdym kwadransie, niezależnie czy śpimy, czy pracujemy, cokolwiek robimy. Każdy kwadrans to jest wzrost długu publicznego o kolejne 5 milionów złotych. Szanowni Państwo, nie dosyć tego, ponieważ rządzący doszli do pewnej ściany, do konstytucyjnych ograniczeń w zakresie zadłużania państwa, poszli na całość. Poszli na całość i od 2 lat zwłaszcza rozpoczęli zadłużanie również tych najmłodszych poza kontrolą parlamentu. Od 2 lat obserwujemy gigantyczny wzrost zadłużenia, który został ulokowany w różnych instytucjach, które należą do państwa i poprzez te instytucje w sposób nieuczciwy, skandaliczny polskie władze, polski rząd zadłuża Polaków i tak obecnie szacuje się, że na koniec 2022 roku dług publiczny poza kontrolą parlamentu wyniesie 376 miliardów złotych. Ta praktyka stała się normą dzisiaj. Dzisiaj rozbuchane finanse państwa korzystają z tej skandalicznej metody zadłużania państwa zupełnie poza kontrolą Sejmu. Sumując te dwa poziomy zadłużenia, na dzień dzisiejszy stan zadłużenia szacuje się na 1 700 miliardów złotych. Szanowni Państwo, czas przerwać tą niegospodarność, tą szaloną, nieodpowiedzialną politykę, którą realizują między innymi politycy, którzy tutaj mają biuro parlamentarne, pani poseł Violetta Porowska czy senator Jerzy Czerwiński. Nieprzypadkowo dzisiaj konferencję prasową odbywamy w tym miejscu. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Daniela Skarupskiego. Zapraszam.
Szanowni Państwo, jak już mój przedmówca wspomniał, obłędna polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości doprowadziła do tego, że ten dług publiczny wystrzelił do niesamowitych kwot, ale nie jest to jedyny wskaźnik, który pokazuje, jak ta polityka rządu jest, już, jak już wspomniałem, obłędna. Wczoraj ogłoszony został oficjalny poziom inflacji na poziomie 13,9. To również jest pokłosie tego zadłużania państwa ponad normę. Żeby dowiedzieć się, dlaczego tak się stało, musimy cofnąć się do czasu tak zwanej pandemii, kiedy to rząd wraz z opozycją uchwalili prawo, by otwierać kolejne i kolejne tak zwane programy pomocowe. Zasadnym jest zadanie pytania, dlaczego było to konieczne? Konieczne to było dlatego, że zamknęli całą gospodarkę. Wszystkich zamknęli w domach, był tak zwany lockdown. I żeby zniwelować ten lockdown, zaczynali właśnie promować, wprowadzać kolejne tarcze, kolejne programy socjalne, które doprowadzają teraz do tego, że właśnie mamy inflację na poziomie 13,9, czyli reasumując, rząd stworzył problem, który zaczął potem bohatersko zwalczać. Tak bohatersko, że w chwili obecnej mamy inflację rzędu 13,9% i wysokie ceny w sklepach i ekonomiści ostrzegają, że to się nie skończy. Obłędna polityka rządu nadal trwa. My jako Konfederacja od początku konsekwentnie mówiliśmy, żeby nie wprowadzać zamknięcia gospodarki, nie wprowadzać lockdownów, bo nie doprowadzi to do niczego dobrego i mieliśmy rację. Okazuje się teraz, że ceny szaleją, tak jak ostrzegaliśmy, że inflacja wystrzeli w górę. Wtedy nikt nas nie słuchał. Mamy nadzieję, że teraz posłuchają. Apelujemy o to, żeby zakończyć to szaleństwo, zanim ceny pójdą w górę jeszcze bardziej. Zakończmy to szaleństwo, skończmy z pisflacją. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu prezesa wojewódzkiego partii KORWiN, pana Longina Bartnika.
Proszę Państwa, 1 czerwca, Dzień Dziecka Zadłużonego, 40 tysięcy na dzień dobry dziecko urodzone ma długu, ale pamiętajmy też o rodzicach dziecka zadłużonego. Dwie pensje w roku mniej z powodu inflacji, wysokie koszty kredytu mieszkaniowego. Musimy odsunąć PiS od władzy, bo to się nigdy nie skończy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, mamy nadzieję, że te cyfry są tak bardzo wymowne, że pozwolą nam dokonać zmiany świadomości Polaków po to, by tą obłędną politykę przerwać. Konfederacja stanowczo sprzeciwia się takim gospodarowaniem, jakie realizuje obecny rząd. Czy są jakieś pytania ze strony Państwa?
Ja mam pytanie do pana Daniela, tak? Dobrze? Tak. Zapamiętałem imię. Panie Danielu, bo mówi pan o tym, że tarcza inflacyjna, to co się działo w czasie pandemii spowodowało, że mamy taką inflację i ta inflacja ciągle rośnie. Tylko i żeby to teraz wyhamować, pan apelował, żeby to wyhamować. Tylko co zrobić, żeby to teraz wyhamować w tym momencie?
Czy przede wszystkim musiałyby zostać ograniczone wydatki publiczne, żeby wyhamować inflację. Pusty dodruk pieniądza, który serwuje nam Prawo i Sprawiedliwość, spowoduje to, że inflacja dalej będzie rosła. W obiegu będzie pieniądz pusty, dodrukowany pieniądz bez pokrycia. I żeby to zakończyć, musimy zakończyć po prostu ten pusty dodruk pieniądza, bo inaczej ta sytuacja nigdy się nie skończy. To będzie nieskończona taka ślepy zaułek. Będziemy w to brnęli. I przede wszystkim właśnie zakończenie z rozdawnictwem pieniędzy i zakończenie pustego dodruku pieniądza.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jakbym mógł pana tylko jeszcze poprosić o przedstawienie się z podaniem funkcji.
Włodzimierz Skalik reprezentuje Konfederację Korony Polskiej.
Dziękuję serdecznie. I do zdjęcia, jakbym mógł jeszcze poprosić, żeby zdjęcie zrobić.